Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Zwykle w piątek, no dzisiaj w piątek niestety nie mogłem, dlatego jestem dzisiaj. Sytuacja jest taka, że uwagę polityczną, uwagę, uwagę społeczeństwa, uwagę tych, którzy interesują się polityką, przykuwają dwie konwencje, konwencja, czy dwie konferencje, dwa kongresy, może tak, PiSu i Platformy Obywatelskiej, także chyba one się różnią od siebie, także to jest pewien, pewien dzisiaj wyznacznik tego, co się w polskiej polityce dzieje, ale zwykle takie kongresy wiążą się z takimi przepychankami wewnętrznymi, które, powodu-, które powodują, że ta polityka nabiera trochę innego wymiaru. I tak jest i w tym przypadku. Warto zwrócić uwagę na, <clears throat> na to, co dzieje się na kongresie Platformy, czy co się, po, po co jest ten kongres w ogóle. On jest, celem jego jest tak naprawdę ugruntowanie pozycji przywódczej Donalda Tuska. Donald Tusk zmarginalizuje wszystkich, którzy mieli jakieś nadzieje na to, że partia się trochę zdemokratyzuje, że ktoś inny będzie decydował o głównym kierunku, w którym będzie podążać partia. Argumenty Tusk ma bardzo silne. Dwa lata <clears throat> władzy, rozbita w dużej mierze opozycja, skłócona, <clears throat> przepraszam, udało mu się yy, trochę jego działaniami, a trochę yy, przez jakby słabość opozycji skłócić yy, dwóch, dwóch głównych konkurentów, czyli Prawo i Sprawiedliwość i Konfederację. Dzisiaj te partie są w konflikcie, o, o tym za chwilę, ale przede wszystkim <clears throat> będzie marginalizował tych, którzy wyrażali jakieś sprzeciwy wobec niego. Kierwiński, Trzaskowski, to wszystko, ten, ten cały kongres będzie po to, aby mógł pokazać, że to on jest przywódcą. Ostatnie sondaże Platformy Obywatelskiej dawały jej trzydzieści osiem procent poparcia i dziewięć punktów przewagi nad Prawem i Sprawiedliwością. Takiego sondażu Platforma nie miała dawno, nawet jeżeli wielu podchodzi do tego z dystansem. No to akurat dobra pracownia, bo to pracownia O G B Łukasza Pawłowskiego, która dość celnie przewidziała wyniki wyborów prezydenckich, przecież nieoczywiste. Także trudno zgłaszać jakieś poważniejsze zastrzeżenia. Prawda, prawda jest taka, że, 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 że jest to jeden sondaż, który no, jeżeli się potwierdzi w innych, to będziemy mogli, trend się potwierdzi w innych, to będziemy mogli mówić, że rzeczywiście tak jest na pewno, ale sygnał jest oczywisty. Tusk dostaje trzydzieści osiem procent. Co prawda nie daje mu to władzy, a wręcz przeciwnie, ponieważ inni jego koalicjanci nie wchodzą w tym sondażu do Sejmu, więc poza Platformą Obywatelską pozostaje tylko PiS, Konfederacja i partia Grzegorza Brauna. Niemniej to wcale nie jest tak daleko od tego, aby Tusk już uzyskał samodzielną większość do rządzenia, co z pewnością, o co z pewnością mu chodzi. Dlatego także ten kongres będzie też sygnałem do, czy jest też sygnałem do tego, aby ci koalicjanci, którzy jeszcze opierają się tworzeniu wspólnej listy, żeby znowu Tusk zaganiał ich do, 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 swojego, do swojej zagrody i tam ich ustawiał i <clears throat> stworzył jeden blok, który będzie walczył z PiS-em. Czy to będzie skuteczne? Myślę, że do tego nie dojdzie, ponieważ nie, P S L nie wystartuje razem z Platformą na jednej liście. Także coraz więcej sygnałów z partii Szymona Hołowni jest takich, że oni też chcą startować samodzielnie albo w jakimś innym, jakiejś innej konfiguracji, niekoniecznie z Platformą Obywatelską i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym <clears throat> też wielu polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie znalazło miejsca na, na listach Platformy, ponieważ albo tam już byli, albo po prostu reprezentują interesy innych lobbystów niż ci, którzy wspierają Platformę Obywatelską. W związku z tym to jest nie do pogodzenia. Przecież te, ta cała partia Hołowni to jest tak naprawdę wytwór jakichś grup lobbystycznych, które realizują interesy dla Polski raczej niekorzystne. Jak na przykład to całe Ministerstwo Środowiska obłędne z Pauliną Hennig-Kloską na czele. To jest po prostu jakiś wytwór, który jest szkodliwy. Nie, nie samo ministerstwo, tylko obsada tego ministerstwa. W związku z tym dostrzega to, myślę, nawet już Donald Tusk, a ci, którzy stoją za nim, nie chcą za bardzo, aby siły, które popierają Hennig-Kloskę, miały wpływ na politykę Platformy. Tam są inni ludzie od tego. W związku z tym tak to trochę wygląda. Te, te ruchy polityczne, które wydają się czasem oczywiste, wcale takie oczywiste nie są, bo, bo najistotniejsze jest to, kto stoi za tymi politykami i tutaj jest konflikt interesów dużo silniejszy. Widzieliśmy zresztą wielokrotnie spory takie dość brutalne między, między na przykład Tuskiem a Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz. Przecież nie wynikają one z jakiejś osobistej niechęci, tylko z tego, że są to rywalizujące ze sobą grupy interesów, które, no, których interesy tych grup są często nie, nie do pogodzenia albo są na tyle zbieżne, że jedna grupa i druga grupa walczy o to samo. Więc niekoniecznie chcą y, współpracować, raczej chcą, jedna grupa chce wyeliminować drugą. O to między innymi są spory w tej koalicji i zawsze były, więc, więc trudno sobie wyobrazić, aby tak en bloc przenieść na przykład Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt do Platformy. Jeżeli Tusk za bardzo będzie łowił też w tej, w tej Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, to jeżeli się ta formacja rozpadnie, to znowu może zapanować chaos, który nie do końca będzie można opanować. To jest tak naprawdę główny cel tej, tej, tego kongresu, tam się tam dojdzie do, do, do zjednoczenia, ale to, jak Tusk działa, to my wiemy. To ten mechanizm, czy to obrażania obywateli inaczej myślących, czy takiego dociskania opozycji, przypisywania im wszystkiego, co najgorsze, wszystkich zamachów, nawet jeżeli to jest rzut sokiem w drzwi budynku, gdzie siedzibę ma Platforma, to już jest koktajl Mołotowa i tak dalej, i tak dalej. To przypisywanie zbrodniczych słów, które zabijają dziewięćdziesięciolatki w Polsce, no to wszystko jest tak naprawdę jakaś aberracja, ale skuteczna na tyle, że trzydzieści osiem procent notuje Platforma Obywatelska. Dzisiejszy sondaż oceniający ministra Waldemara Żurka pokazuje, że z jego działań cieszy się blisko trzydzieści pięć procent Polaków, czyli ponad jedna trzecia. To jest ten elektorat, o który walczy Tusk tak naprawdę. Jeżeli troszkę nazbiera więcej, to jest to zadowolony. Nawet jeżeli ponad połowa Polaków jest krytyczna wobec ministra Żurka, no to to jest ta połowa, która po prostu Tuska nie interesuje. Ma ich w nosie. Może im pokazywać, tak jak w Sejmie pokazywał Pawłowi Jabłońskiemu i tyle. Pokazuje to rolnikom, których po prostu, o których oni go nie interesują. Kanclerz Merz, który powiedział, że wszystkie kraje zgodziły się na podpisanie umowy Mercosur, obnażył także, także Tuska, który się musiał na to zgodzić. Problem jest w tym, że i tutaj to musi chyba jakby wybrzmieć jakoś głębiej czy, czy, czy głośniej, ponieważ jakoś Politycy prawicy tego chyba nie, nie, nie dostrzegają albo nie potrafią nazwać. Tusk chce zmienić strukturę polskiej wsi. Chce, aby tam było mniej osób, ponieważ w ten sposób wieś będzie słabsza, a ci, którzy się przeniosą do miast, w dużej mierze zmienią swoje poglądy polityczne. Tak to do tej pory wyglądało. W związku z tym zmiana struktury polskiej wsi będzie skutkowała tym, że poparcie dla partii konserwatywnych czy prawicowych będzie mniejsze. Tak to wygląda w Polsce, tak to wygląda we Francji, tak to wygląda w innych krajach. W związku z tym to jest mechanizm, który Tusk dostrzegł i umowa z Mercosur, z państwami Mercosur jest dla niego korzystna z tego powodu, że jeżeli wywoła kryzys na polskiej wsi, to oczywiście rolnicy poprotestują, poprotestują, iluś zbankrutuje, ale jego to nie obchodzi. Jego obchodzi to, żeby móc wygrywać kolejne wybory, a te wybory przy tej strukturze polskiej wsi wygrywać jest mu trudno. To Tusk. Teraz przejdźmy na prawicę. Prawica po pierwsze skłócona, ale na kongresie widzimy, że hmm, jakby rewolucji czy rewelacji nie ma. Jakby PiS ciągle przygotował się do, do, do tej samej wojny, do tej samej bitwy, którą stoczył w dwa tysiące piętnastym roku, czyli budowa Polski solidarnej kontra Polska liberalna. To nieprawda dzisiaj jest. Po prostu w dużej mierze jest to nieprawda, ponieważ ten podział jest nieprawdziwy. Bardzo sprawna polityka Prawa i Sprawiedliwości w czasie pierwszej kadencji, zwłaszcza w latach dwa tysiące piętnastym dziewiętnastym, spowodowała, że ogromne sfery biedy z Polski zostały wyeliminowane. Po prostu Polska podniosła się, jeżeli chodzi o, o dochody i taki wzrost cywilizacyjny. Warto przy-, przypomnieć, że w, w sensie w ciągu, w ciągu pierwszych lat, w ciągu pierwszych pięciu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości dochody polskich rodzin wzrosły o czterdzieści procent. czterdzieści procent. To znaczy, że przestało brakować tym rodzinom na jedzenie. Dzieci przestały być głodne. Oczywiście zdarzają się jeszcze takie miejsca w Polsce, ale jest ich bardzo mało. No, handlowcy, właściciele sklepów w mniejszych miejscowościach mówią, że na przykład zniknęły w ogóle zakupy na zeszyt, czy jakieś takie, takie, takie rodzaje zjawiska. Po prostu nagle Polakom zaczęło się żyć lepiej. I Polacy już się do tego przyzwyczaili i ten jakby dalsze, dalsze podążanie w tym kierunku jest chyba trochę jednak błędem. Wymyślanie kolejnych programów socjalnych, na przykład waloryzacja osiemset plus co roku, jest po prostu, po prostu niemądrym pomysłem, ponieważ on powoduje ogromny, ogromny wpływ, ogromny koszt, wpływ, wzrost kosztu budżetowego, natomiast nie powoduje już tych skutków solidarnościowych, ponieważ płace w Polsce wzrosły. Póki co tej, tej, tej pracy jest jeszcze na tyle dużo, że bezrobocie jest niskie, chociaż oczywiście rośnie i tutaj należy dbać o to, aby firmy raczej zaczęły zatrudniać, a nie a nie o to, aby transferować pieniądze z budżetu. Przy tak ogromnym deficycie, który w najbliższych latach nie spadnie, nawet jeżeli do rządu, do, do władzy wróciłby Mateusz Morawiecki z ekipą jakąś i on zarządzałby polskimi finansami, to z pewnością dochody budżetu byłyby większe, ponieważ nie jest politykiem tak nieudolnym jak, jak, ta, jak ta ekipa. Niemniej te straty, które spowodowały rządy, te dwa lata rządów Tuska, a jeszcze dwa lata przed nami, na pewno to, to będzie, to będzie jeszcze większy deficyt, to będzie jeszcze więcej pieniędzy brakowało, jeszcze większe zadłużenie. To wszystko trzeba będzie spłacać. W związku z tym skalowanie projektów socjalnych po pierwsze nie jest już tak istotne z punktu widzenia odbioru społecznego, a po drugie jest dość mało wiarygodne w kontekście, w kontekście dziury budżetowej czy rosnącego zadłużenia. W związku z tym raczej należy myśleć o czymś innym, raczej, raczej należy myśleć o takich skokowych propozycjach, które spowodują rozwój Polski i, i, i raczej innowacyjność i mówiąc wprost, Polacy już nie, nie, nie oczekują ryby, ale chcą raczej wędkę, chcą spełniać swoje ambicje, chcą, żeby edukacja była na wyższym poziomie, chcą, żeby firmy, które, żeby polskie firmy, które, które są, jest wiele bardzo dobrych, mocnych polskich firm, mogły się rozwijać, żeby młodzi ludzie mogli zakładać polskie firmy i mieli możliwość szybkiego rozwoju, szybkiego jakiegoś sprawnego finansowania. To są rzeczy, które dzisiaj powodują, że jeden kraj jest bardziej konkurencyjny, a drugi jest mniej konkurencyjny. Nie transfery społeczne, aczkolwiek istotne, a jeżeli już, no to bardzo zrównoważone. Pada propozycja dość dobra o tym, aby na przykład przyznawać bony mieszkaniowe, pieniądze znaczone tylko na, na mieszkalnictwo dla rodzin, które mają coraz więcej dzieci, aby dostawały coś w rodzaju takiego wsparcia na powiększenie mieszkania, czy na przykład remont. Owszem, natomiast no, to musi się wiązać z tym, że na przykład zostanie ograniczone albo osiemset plus, albo inne świadczenia, tak aby ten, ta pula transferów społecznych była jednak stała, a nie rozdymała się w nieskończoność. To są rzeczy, które po pierwsze już nie działają tak na społeczeństwo, nie działają na wyobraźnię, ponieważ Polacy ten rodzaj, ten, tą część potrzeb już, ta, ta część potrzeb już, już została już zaspokojona. Raczej oczekują impulsu do przodu.
Doskonale rozumie to, a może nie doskonale, częściowo rozumie to Konfederacja, ponieważ jej program jest raczej taki wolnościowy, jest pozbawiony, jest pozbawiony w dużej mierze treści, bo jest taki, taki powrót trochę do programów Janusza Korwina-Mikke, jak zlikwidujemy państwo, jak zlikwidujemy socjal, to, to, to wszystkim będzie dobrze. Czy tak, tak nie jest? Jest to banał w tym, w tym momencie, albo na przykład takie hasła zlikwidujmy, jak wprowadzamy jeden przepis, to zlikwidujmy dwa. No to świetnie brzmi jako, jako teza publicystyczna, natomiast w rzeczywistości jest to albo niewykonalne, albo bez znaczenia, no bo co, co to znaczy? Wprowadzamy jeden przepis, a likwidujemy dwa. No to możemy zlikwidować przepisy, które nic nie znaczą, a wprowadzić przepis, który znaczy bardzo wiele. Znaczy chodzi po prostu o uproszczenie prawa, uproszczenie podatków w dużej mierze skomplikowanych, w dużej mierze uproszczonych, te przecież podatki indywidualne dla osób takie dla obywateli są w dużej mierze uproszczone i łatwo je rozliczać. To Państwo przecież wiecie doskonale. Natomiast rzeczywiście chodzi o to, aby w dużej mierze celem państwa dzisiaj nie jest upraszczanie podatków samo dla, dla samego uproszczenia, tylko jest takie, takie, aby przede wszystkim polskie firmy mogły mniej wydawać na, na obsługę prawną. Po drugie, aby nie bały się tego, że przekraczają prawo w jakichś absurdalnych sytuacjach, a po trzecie, aby firmy, które zarabiają na polskim rynku, czyli na przykład firmy zagraniczne, płaciły tutaj podatki. Po prostu, aby korzystanie z polskiego rynku było opodatkowane, aby ci, którzy tu zarabiają, jednak przynajmniej dużą część dochodów zostawiali tutaj, a nie tylko traktowali nas jak kolonię. To jest, taki jest sens tych, tych prostych podatków, a nie samo ich upraszczanie czy, czy, czy zmniejszanie samo dla siebie, bo to nie ma znaczenia. Na tej płaszczyźnie tak naprawdę partie dzisiaj mogłyby się, te partie prawicowe mogłyby się porozumieć i tutaj powiem szczerze, że nadzieja na to jest stosunkowo niewielka na dzisiaj. Jest tylko jedna osoba, która rzeczywiście ma, czy może mieć wpływ na tą, na tą, na to jakieś porozumienie, na tą, nie powiem wspólną listę, bo to oczywiście nie o to chodzi, ale na jakiś pakt o nieagresji ze strony partii prawicowych, czyli to jest Karol Nawrocki. Karol Nawrocki, człowiek, który został prezydentem właśnie dzięki temu, że partie konserwatywne Szeroko prawicowe, bo to nie będę się już rozwodził, czy partia Grzegorza Brauna jest prawicowa, czy jest konserwatywna, czy jest czymś zupełnie innym, ale te partie, które, których tożsamość powiedzmy jest na prawo, podpisały na pewien czas pakt o nieagresji, uznały, że główne zagrożenie jest jednak ze strony kandydata lewicy Rafała Trzaskowskiego, który po prostu gdyby został prezydentem, to byśmy dzisiaj mieli jakąś totalną katastrofę i wojnę ideologiczną na pierwszym, jakby w pełnej, w pełnej skali. Na szczęście to się nie udało i to jest i aż, aż jest zaskakujące, że ta lekcja sukcesu, który, z który, którym jest zwycięstwo Nawrockiego, nie dała do myślenia partiom prawicowym. Natomiast Nawrocki rzeczywiście zaczyna odgrywać inną rolę, dlatego że dostrzega nie tylko zagrożenie, nie tylko widzi jakby skutki, natomiast ma rzeczywiście taką pozycję człowieka, który, ponieważ jest spoza partyjnych układów, no oczywiście został prezydentem dzięki poparciu Prawa i Sprawiedliwości, ale też poparciu innych formacji, natomiast jest spoza tego układu partyjnego i, i ma bardzo dobre relacje ze wszystkimi stronami tego na prawo, nawet z Szymonem Hołownią. W związku z tym jest w stanie być platformą, czy stworzyć taką platformę do tego, aby te partie się porozumiały. Na pierwszym miejscu jest pakt senacki, który partie prawicowe mogłyby zawrzeć. Jeżeli by to się udało, to prawdopodobnie Senat zostałby odbity z rąk Platformy Obywatelskiej i jej koalicjantów, a to byłaby znacząca zmiana na polskiej scenie politycznej. Druga rzecz jest taka, że jeżeli partie zawarłyby taki, coś w rodzaju takiego strategicznego sojuszu, nie chodzi o to, żeby, <clears throat> żeby nie rywalizowały ze sobą, bo to jest naturalna, naturalny proces w polityce. Chodzi o to, żeby nie, hmm, żeby nie padały słowa, które uniemożliwiają potem współpracę. To wówczas rzeczywiście jest nadzieja na to, że ta scena polityczna po prawej stronie na pewien czas zdominowałaby polskie życie polityczne, bo to prawica rzeczywiście, to już widzimy z perspektywy czasu, to, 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 to prawica zapewnia w miarę spokojny rozwój i w miarę taki zrównoważony rozwój, który jest istotny dla, dla Polski, czyli nie odchodzi od tej, od, od tej zasady, że tylko duże miasta mają być lokomotywami i skupiać większość pieniędzy, większość inwestycji i tak dalej, tak dalej, tylko że a przez to stać się jeszcze silniejszymi i jeszcze większą, tworzyć jeszcze większą barierę między Polską tą wielkomiejską a prowincjonalną, że tak powiem. A i to jest błąd, który spowodował zapaść demograficzną, który spowodował odpływ ludzi z mniejszych miejscowości, wymieranie tej mniejszej miejscowości. Politycznie to się Platformie zgadza. Natomiast dla Polski to jest katastrofa, ponieważ jeżeli polska prowincja będzie wymierała w takim tempie, jak, w jakim wymiera, to, to, to wkrótce tak naprawdę nie tylko nie będzie potrzebny żaden Mercosur czy coś innego, po prostu nie będzie ludzi poza dużymi miastami i skupimy się w tych dużych aglomeracjach, zagubieni, zniszczeni, pozbawieni tożsamości, pozbawieni korzeni, to jest, to jest bardzo istotne. Długo o tym kiedyś, długo, długo, długo było o tym rozmawiać, kiedyś już o tym mówiłem, że Polacy, którzy emigrują z małych miast do, do, do mniejszych miast, ta emigracja jest jednym z powodów, jednym z głównych powodów zapaści demograficznej w Polsce i to jest istotne. Karol Nawrocki rzeczywiście jest osobą, która ma dzisiaj duży mandat społeczny, pięćdziesiąt siedem procent Polaków, czyli znacznie więcej niż uzyskał w wyborach, ocenia pozytywnie jego działania, a to dopiero początek, ponieważ Nawrocki rzeczywiście zachowuje pewien dystans do tej takiej polityki partyjnej, a jednocześnie jest jej recenzentem. W związku z tym bardzo zręcznie ustawił już sobie relację z premierem Tuskiem, mówiąc, jeżeli nie będziesz ustalał ze mną ważnych rzeczy, to po prostu będę blokował twoje pomysły i tyle. Możemy się spodziewać, że kilka pomysłów, które forsuje obecny rząd czy obecna koalicja, zostanie zablokowanych. Na przykład ta ustawa o związkach partnerskich, czy ustawa o powołaniu Parku Dolnej Odry, Parku Narodowego Dolnej Odry, który tak naprawdę z punktu widzenia województwa zachodniopomorskiego jest wyjątkowo szkodliwy, a z, a z punktu widzenia całej Polski jeszcze bardziej być może szkodliwy. Znów działalność lobbystów od Pauliny Hennig-Kloski jest tutaj charakterystyczna, szkodliwa dla naszego kraju. Natomiast to Karol Nawrocki dzisiaj ma rzeczywiście realną moc polityczną, będąc, nie wchodząc w bijatyki polityczne, nie wchodząc w bijatyki, takie prymitywne rozgrywki z, pre, z premierem, zachowuje godność, spokój i rzeczywiście może mieć duży wpływ na, na to, co się wydarzy na prawicy. Pytanie tylko, czy rzeczywiście taką, taką platformę uzna Jarosław Kaczyński, czy będzie chciał współpracować, czy raczej już ustawia się w pewnej konkurencji do Nawrockiego, że nie będzie chciał przyjąć nie swoich reguł gry. To jest zasadnicze pytanie. Dzisiaj się, dzisiaj na nie jeszcze nie mamy odpowiedzi, ponieważ Kongres Prawa i Sprawiedliwości w dużej mierze się nie udał. Nie udał się dlatego, że za mało tam jest ekspertów spoza partii. Prawo i Sprawiedliwość nie pokazało tego, co powinno było pokazać, czyli zaprosić ludzi spoza partii. Zdomino- Kongres został zdominowany przez partyjnych działaczy i ludzi blisko związanych z, z partią, którzy no, mówią mniej więcej to, co mówią, właśnie dlatego, że nie ma tego dopływu świeżych idei, świeżych pomysłów, dlatego ciągle walczą o tą samą, w tej samej wojnie. W tej samej wojnie, która została już raz wygrana, w zasadzie dwa razy wygrana, ale przypomnijmy sobie, osiemset plus wprowadzone tuż przed wyborami dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie przyniosło żadnego efektu. Wprowadzili osiemset plus, a dzisiaj chwali się tym Tusk, oni przegrali wybory, znaczy wygrali, ale oddali władzę. Czyli ten efekt, który miał być spowodowany, miał, który miał spowodować ten duży wzrost transferów socjalnych, już nie przyniósł tego efektu, który przyniosło coś, zapowiedź tego, tego programu w mniejszym wymiarze, czyli pięćset plus w dwa tysiące piętnastym roku. Zaskakujące jest to, że ta lekcja nie przyniosła, nie spowodowała, że Prawo i Sprawiedliwość wyciągnęło wnioski z tej, z tej, z tej ustawy, czy z tego projektu, który jakkolwiek znaczący, to jednak nie powoduje jakiejś wielkiej zmiany i poparcia politycznego, a też nie, nie, nie wywołuje tych zmian, które, które miał zakładać, czyli jakiegoś, jakiegoś zmniejszenia dużej biedy, ponieważ ta bieda została już, już zlikwidowana wcześniej, jak mówiłem. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite i na YouTubie i do podbijania naszych materiałów, jeżeli macie Państwo taką możliwość. Wiem, że Państwo, część z Państwa ma, w związku z tym gwiazdka taka jest do podbicia i to powoduje, że możemy mieć większe zasięgi. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.